Cześć! Mój ogromny drewniany dębowy stół na metalowej nodze pająk gotowy. Z dostawkami, patrzcie, jaki kolos długi. Tak wygląda blat. Oczywiście zachowana ciągłość słojów. Przy dostawce. Na końcu oczywiście też. Detale. Ciężko go zmieścić w kadrze. No tak go trochę widać. Proszę Cię, napisz w komentarzu, co sądzisz o tym projekcie, jak Ci się podoba. Zostaw łapkę, zasubskrybuj. Wszystkiego dobrego, cześć!